Siemaneczko ludziska, z tej strony Miki, a dzisiaj chciałem was tak bardziej poinformować, co się będzie działo w czerwcu, bo będzie się działo naprawdę sporo. A mianowicie, zaczynamy, słuchajcie, z pokazami, dużo pokazów w czerwcu, dużo ważnych wydarzeń, na których będę. I właśnie chcę was teraz poinformować, na czym będzie można mnie spotkać, zbić pionę, zrobić sobie fotę. Więc słuchajcie, pierwsze co pojawia się, tutaj macie kalendarz pierwszego, czyli w czwartek najbliższy, na pokazach Syngenty w Kostrogaju koło Płocka. Ktoś może kojarzy, to takie chyba bardziej lokalne pokazy ogólnie są, ale to na pewno będę na tych pokazach. Kolejna sprawa, trzeciego wybiera się, wybieram się właśnie tutaj na Good Game do Warszawy i będzie można mnie tam spotkać, jak ktoś może, nie wiem, jest z okolicy, może ktoś będzie, może nie wiem, ktoś się wybiera, to będzie można się spotkać trzeciego. A o czym to jest, no to sobie można właśnie tu wejść na stronkę good game expo kropka com i będziecie mieli wszystko bardziej opisane. Ogólnie impreza trwa cztery dni. Mnie będzie można, jak tutaj powiedziałem, spotkać trzeciego czerwca, no, ponieważ tak mi akurat pasuje i zbytnio nie mogę tego zmienić, bo dosyć taki sztywny termin, jakbym to powiedział. Kolejna sprawa, czwarty, niedziela, Zarzeczewo, Włocławek, myślę trochę takie bardziej znane już targi, więcej osób powinno kojarzyć, bo też właśnie pytaliście, czy będę. Tak, będę niedzielę czwartego w Zarzeczewie koło Włocławka. Będzie też Kaziu wtedy ze mną, być może jeszcze ktoś z ekipy się pojawi, typu właśnie Karida są. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Kolejna bardzo ważna sprawa, Opolagra, która będzie dziewiątego jedenastego czerwca w Kamieniu Śląskim koło Opola. Też bardzo dużo osób pytało, czy się pojawię i tak, pojawię się. I zaraz Wam powiem, jak to będzie wyglądało. E, otóż tak, wybieram się już ósmego, tyle że ósmego jadę właśnie do Kaczego. Na pewno jakiś tam vlog wpadnie, coś tam, wiadomo, takie tam duperelki, bo musimy nagrać w ogóle vloga takiego razem, bo nigdy nie nagrywaliśmy, a w sumie szkoda, bo spoko by było. Więc czwartek mam zamiar się wybrać do Kaczego, żeby właśnie piątek oraz sobotę spędzić na Opolagrze, gdyż w niedzielę muszę być w domu, a bardziej koło Warszawy byłam komunię i muszę być obecny, więc w niedzielę niestety nie mogę na Opolagrze zostać i muszę wrócić w sobotę, w sobotę wieczorem albo w niedzielę rano, więc no niedzielę nie będzie można mnie spotkać, ale w piątek na pewno po południu, słuchajcie, myślę, że na pewno już będziemy na targach z ekipą. Kaziu też powinien jakoś dojechać tak w piątek, ale Kazia zobaczy się na Opolagrze właśnie w sobotę i w niedzielę, więc w sobotę będziemy razem jeszcze z Kaziem, a w niedzielę będzie Kaziu sam, o ile się nie mylę, jeżeli wszystko oczywiście pójdzie zgodnie z planem. Ale jeszcze raz powtórzę, piątek po południu oraz sobotę od rana, chociaż myślę do popołudnia przynajmniej, będzie można mnie spotkać właśnie w Kamieniu Śląskim na Opolagrze koło Opola. Taka impreza właśnie większa, gdzie też o to pytaliście. Kolejna, kolejna sprawa, słuchajcie, Jakieś są jeszcze pokazy dwudziestego piątego w czerwcu, tylko patrz, bo mówili mi chłopaki właśnie z prawilnego offroadu i też się tam wybieram, tylko kurczę, wyleciałem teraz nazwa z głowy, ale to was najwyżej poinformuję jakoś na Facebooku bliżej tego. Takie bardziej chyba lokalne pokazy gdzieś w granicach Krośniewic, jak ktoś może kojarzy, to można napisać w komentarzu, może ktoś wie, że właśnie tylko dwudziestego piątego powinno to się odbyć. Co tu jeszcze miałem powiedzieć? Mm, ogólnie rzecz biorąc będę starał się, żeby, się, żeby jednak te filmy były regularnie, a jeżeli się nie będą pojawiały filmy na kanale właśnie tutaj, to będą na pewno jakieś vlogi z tych wszystkich akcji, na pewno nagram coś z Zarzeczewa, na pewno z Opolagry, więc czekajcie na relacje i na pewno jeszcze wskoczą jakieś dwa, trzy takie vlogi poboczne. Coś może z trasy wam nagram, może coś tam z kaczym, tak pomyślimy, takie, wiecie, to coś fajnego na kanale, żeby było. E, aczkolwiek no też te małe przerwy się pojawią tutaj w filmach, na pewno tu w granicach tego e, dziewiątego. Telefon mi wibruje. <laughs> X D. E, w granicach właśnie tego dziewiątego, jedenastego. E, ale to mówię drobne przerwy, bo jak wiecie, już aktywność na kanale powraca normalnie. E, no coraz tej teraz pracy na szczęście trochę mniej w polu, więc mogę sobie pozwolić na filmy, ale zaraz się zaczną żniwa i też robota, więc no znowu się zapierdziel, ale coś się będzie zawsze działo, więc y, mam nadzieję, że y, część z Was chociaż usatysfakcjonowałem y, swoją wypowiedzią tutaj. A i od razu właśnie, żeby nie było jeszcze zbędnych pytań, y, dziesiątego są dni, dni pola, bo dni rolnictwa w Poświętnym, to nie będzie mnie, tak, no bo będę na Opolagrze, więc tak jeszcze mówię, bo pytaliście o Poświętny dużo osób, więc niestety w tym roku sobie Poświętny odpuszczam, a jadę właśnie na Opolagrę, ponieważ tam jeszcze nigdy nie byłem i chciałem zobaczyć, jak to wszystko też wygląda. Dlatego wybaczcie mi, więc y, jeszcze raz powtórzę, na Poświętnym niestety dziesiątego mnie nie będzie, ani jedenastego, od dwa dni są, więc no to musicie mi wybaczyć. A ja wam dziękuję, mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś ciekawego, więc elo.